Co jak co, ale nasz team jest tak beznadziejny.
Pał!
<laughs>
<laughs>
O kurwa, ma żółtego ptoka.
Krystian pierwszy raz z Japonii. <laughs>
Pierdolę. Ja to już nie.
Za, tak wiesz, Karol wyszedł. <laughs> Wsiadł do samochód, zapiął pasy i patrzy się w przestrzeń. <laughs>
Będzie siedział i patrzył się przez najbliższe sześć godzin.
I wtedy tylko tata zajdzie, tak otworzy i... Karol? Tata? <laughs> No to jedziemy. No, no to jedziemy. <laughs>
Overview, nie wiem, mission. Resign. No, nie chcę, nie!
Co zrobiłeś? O, no i łatwo. <laughs>
One wiedzą, czego chcą, a ci wyślę, co mi się w, tym, w tej kategorii wyświetla. Brzmi jak jakieś romanse amerykańskie, czy inne takie gówna tymczasem. One wiedzą, czego chcą.
Suki. Ta środkowa mi się podoba.
Masz and the beer.
Ta środkowa ta z tyłu. <laughs> Ale suka.
A to mogło o to chodzić, no. <laughs> No, no jak to przecież się kurwa dotknąłem?
Nie powiedział żaden mężczyzna nigdy w sądzie.
<laughs>
Jak kurwa zamoczę.
<laughs> Ja go kurwa zamoczę.
Jak się ona przez chwilę.
Zdygu, zdygu, skurwysynu!
<laughs> Nie chciałem dać dislike'a, co? Nie wiem, te dislike'i one się w ogóle jakoś wyświetlają, czy one po prostu odejmują łapkę w górę? Czy o co chodzi?
W komentarzach?
No.
Chyba odejmują łapkę w górę. Nie, nie odejmują łapki w górę. Jest ci smutno, po prostu tak idziesz, idziesz i jak ktoś da łapkę w dół pod twoim komentarzem, to takiej szybkiej depresji dostajesz.
Tak nagle, jak jesteś w jakimś budynku, to idziesz po prostu do kąta, <laughs> tak kucasz, tak <laughs> po prostu płaczesz w kącie, nie?
<laughs> Tak.
Tylko zakładasz jakąś koszulkę Green Day'u albo...
My Chemical Romance.
<laughs> Tak, właśnie, no. No ale jeżeli zjebiemy tym... O. Christian. <laughs> Teraz... <laughs> Bardziej legit wygląda. <laughs> Jak się spojrzał! No i... Kurwa mać, co to jest? Nie idź tam.
Szkielet! A, wystarczy w niego strzelać.
Kurwa, nie bij, no co ty, pojebało cię? To ja go pokonałem.
Chuje. Trafisz dwoma nożykami naraz, to ci kurwa zajebie. Musiałem dodać kurwa w tym zdaniu, no bo inaczej to się nie da.
Nie no, ja wtedy, to, wtedy rozumiem, co w ogóle do mnie mówisz. Tak to absolutnie, no co on do mnie mówi?
<laughs>
Wiesz, tak mówisz, mówisz, mówisz i na końcu kurwa. A, no?
A. <laughs> Odrzuć ją. Nie Q, tylko W. No teraz W dopiero.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
On nie umie grać tą postacią. Jakby użył najpierw W, a nie Q, to dobrze by było. A tak to jest źle. <laughs>
<laughs>
Won't go far. I'm gonna rough 'em up if we catch 'em, forcing us to be out here in a damn storm.
Dobra. Mogę już. Lecimy.
No dobra. Czy...
<laughs> Pokonane powietrze?
Nawet się rozjebałem. Para, tak rozjebałem to powietrze, że aż on oberwał.
Kurwa. <laughs> Może zabrakło.
Jebać to, z tego będzie bałwan.
No, dostałem achievement.
Jaki?
Niewiele brakowało, bo spadłem, miałem trzynaście H P.
I to samo zrobisz?
<laughs> No. Możesz, dawaj. Musisz zrobić dokładnie to samo co ja.
Czyli?
Eee, iść tutaj, gdzie ja jestem, tylko pod, pode mną.
Co mam zrobić?
<laughs> Boję się to zrobić. Ale musisz coś takiego.
No poka.
O tak zrobić.
Spróbuję jeszcze raz. <laughs>
Nie, miniony.
Lecz się, lecz się. Bij się, bij, bij, bij miniony, bij miniony, bij miniony, bij, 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 bij. Boże.
Kurwa nie.
<laughs> Teraz spierdalaj, teraz spierdalaj.
Piu, jestem ninja. Piu, piu.
Pokaż. Pokaż się.
Piu, shuriken, samuraj, piu.
Poka pokaż się, ale stój!
Piu, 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 piu.
<laughs> Ale stój!
Piu, piu.
Geci jest pojebany jakiś.
Czekaj, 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 ja to załatwię, czekaj, czekaj.
<laughs> O.